O Boże. W końcu jesteśmy. Tak, mój, mój mistrz. Skąd masz taki statek? Cóż, ukradłem to komuś z rebelii. Idziesz tam, ja idę tu. Odlatujemy stąd. Jak najszybciej. Od dzisiaj zwać się będziesz Artu Kitu. Masz coś do tego? Jeszcze polubisz tą nazwę. Tymczasem w bazie ostatniego Jedi. Nie czuję się zbyt pewnie. Czuję, że coś się stało i muszę interweniować. Ach, ciężkie jest życie mistrza Jedi. O cholerka, coś leci. Uuu. Kto to jest? Uff, ty, ty. Mm, chwila. Nie było. Tu, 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 tu. Uwaga, to Jedi. Zabij go. Dobrze. Wykończę go wibropałką. Nie zrobisz tego. Ja czegoś nie zrobię. Zobaczymy. Tiż, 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 tiż. A, a, tiż, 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 a, tiż. Dawaj go szybciej. Tiż, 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 puf, a. Głupi Jedi.